Cześć wszystkim, z tej strony Alan, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dodać oto taki znak wodny subskrybuj do wszystkich waszych filmów. Tutaj oczywiście YouTube... Oj. Tutaj oczywiście... Oj, czekajcie. Tutaj oczywiście wam pokazuję. Na każdym oto odcinku, jak klikniecie, to macie subskrybuj. Zresztą na przykład pokażę to na losowym filmiku moim. Tu na przykład. Dobra, to zaraz wam to pokażę. To zaraz, dobra. Jeżeli chcecie zrobić takie coś, no to wpisujecie tutaj w Canvę ikona. Po prostu ikona wpisujecie i tutaj wam ikona iOS, klikacie w to. Otwórz pusty. Okej. Jest, wszystko jest, dobra. Okej. I teraz tak. Elementy. I tutaj mamy YouTube. Okej. I zachęcam was, zalecam wam, żebyście wybrali to. Jakie chcecie duże, czy tam jakie. I po prostu wpisujecie YouTube i wam, bo nie wiem, inne to macie albo za dużo, albo za mało, tam jest 150 pikseli. No. Więc tak to właśnie wygląda. Więc zalecam wam to pierwsze, albo to drugie też by było git. Ale no, jak mamy to, to robimy tak. Plik, pobierz, pobierz i robimy teraz, klikamy pobierz. Dobra, jest, jest, ok. To wchodzimy teraz do nas na kanał. Oczywiście YouTube Studio. Zjeżdżamy na sam dół i klikamy dostosowywanie. Marka. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. Zmień. Tu mamy cyk. Gotowe. No i proszę bardzo. Klikamy opublikuj. Klikamy zobacz kanał. To sobie wszystko zamkniemy. Sprawdzamy, czy mamy ten filmik. Tu tam na przykład, w tym najnowszym filmie. Oj.
Oj, tutaj mam taką grafikę słabą, ale to jakoś znaczy się. Ok. I tutaj mamy, proszę bardzo, jest subskrybuj. Jest, jest. Dobrze. A jeśli wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, no i co? Cześć!